W Warszawie, sobota. Słuchajcie, dzisiaj biletów jest sprzedane jeszcze więcej niż wczoraj, a wczoraj było naprawdę srogo. Tutaj było gości bardzo dużo, zresztą słychać to po moim głosie, ponieważ w tym harmidrze, w tym hałasie po prostu zdarłem gardło i dzisiaj jest, jak słyszycie, gorzej. Ale mam nadzieję, że kilka dobrych dramów, opieka mojej wspaniałej żony, która mnie tutaj od rana daje jakieś środki na gardło, pomogą i że będzie naprawdę wspaniale. Słuchajcie, najważniejsza zmiana względem festiwali, które były do tej pory, z dobre 40% wystawców, słuchajcie, to są nowi wystawcy. Bardzo często to są nowe destylarnie, bardzo często to nie jest tylko whisky, to jest rum, to jest gin, a to są zupełnie nowe pomysły na ten świat. Widać, że ta rewolucja alkoholowa bardzo się zmienia. Jest Millside, słuchajcie, czyli stoisko polskiej destylarni. Oni wciąż jeszcze nie produkują, ale przypominam, że to jest zgodnie z duchem takim jak jest w Szkocji, tak? Czyli niezależni polscy botlerzy, znaczy niezależni botlerzy otwierają własne destylarnie. To samo zrobił Best Whisky Market, Daniel i drugi wspaniały partner, Wysoki, którego zawsze zapominam imienia, strasznie cię przepraszam, tu i patrz, kłaniam się i posypuję głowę popiołem. Słuchajcie, <clears throat> trzymamy kciuki, bo to jest naprawdę pierwsza polska destylarnia, która naprawdę będzie miała alembiki i naprawdę będzie robiła whisky prawdziwą i mam nadzieję, że to naprawdę się uda. Jest, słuchajcie, Rajmund Matuszkiewicz z książką Droga Whisky. Jest mnóstwo wystawców z całego świata. Wy nie widzicie, bo jest odwrócony ekran, ale po drugiej stronie, słuchajcie, tutaj, tam za waszymi plecami jest stanowisko Naked Malta. To jest, słuchajcie, blended malt z udziałem beczek po sherry. No, historia mówi, że w środku jest i Highland Malt i Macallan, bo to jest mieszanka samych single maltów, czyli tak jak nasz Angels Whisky, na którego właśnie bardzo serdecznie Was zapraszam na nasze stoisko, stoisko numer 70. Przypominam, to jest nasze stoisko, natomiast nie jesteśmy ostatnim numerem. Tych stoisk jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo i dzieje się mnóstwo rzeczy. Oczywiście masterclassy do tego, oczywiście warsztaty, koktajle, słuchajcie, mnóstwo rzeczy. Bardzo się ten festiwal rozwinął, a po zeszłym roku, pandemicznym roku, gdzie tych wystawców było niewielu. My żeśmy zresztą się też nie wystawiali w zeszłym roku. W tym roku bardzo pozytywnie się to zmieniło i bardzo mi się to podoba. Przychodzicie, zadajecie mnóstwo pytań. To też jest tak, że nie tylko wystawcy się zmienili, ale wy się zmieniacie. Drodzy słuchacze, drodzy pijacze whisky, rumów, ginów i innych alkoholi.
Bardzo Wam za to dziękuję, bo widać, że Polacy są ciekawskim narodem, narodem, który chce wiedzieć, chce poznawać i to naprawdę słychać w Waszych pytaniach, widać w Waszym podejściu. To, jak się zmienia kiedyś, słuchajcie, tylko beczki po sherry i tylko torfowe whisky się Wam podobały, a teraz coraz bardziej doceniacie uroki whisky z beczek po bourbonie, z whisky, które w niuansach się różnią, mają ciekawe rzeczy, w związku z tym to fajnie, że macie już tak doświadczone podniebienia, że zaczynacie to dostrzegać, odbierać. To jest naprawdę super. I to jest naprawdę wspaniałe. Przewija się tutaj Jarek Bus oczywiście, szef Tudor House'a i pomysłodawca tego festiwalu, główny organizator tego festiwalu. Słuchajcie, dzieje się naprawdę dużo, wystawców jest mnóstwo, kontaktów jest mnóstwo. Wczoraj spotkałem tutaj Holyrood, słuchajcie, czyli młodą destylarnię z Edynburga. O tym jeszcze nie wiecie, dowiecie się za parę lat, bo za parę lat zobaczycie to w butelkach, natomiast Loża Dżentelmenów kupiła kilka beczek z destylarni Holyrood, bardzo torfowej i bardzo potężnej whisky. Rozmawiamy o rumach, rozmawiamy o ginach, słuchajcie, naprawdę tych wynalazków tutaj jest mnóstwo i ta branża się bardzo, bardzo potężno rozwija. Właśnie przyszedł Jarek Bus, słuchajcie, wczoraj natomiast rzecz niesamowita, stoję sobie na stoisku, rozmawiam z ludźmi, polewam, nagle patrzę, idzie postać świata whisky naprawdę niezwykła, naprawdę niesamowita, nie wierzę własnym oczom. Idzie osobiście Serge Valentin. To jest ta osobistość, która daje jeden z najciekawszych not o whisky, jest zapraszana w momencie, kiedy ktoś otwiera <laughs> jakieś naprawdę totalnie niezwykłe whisky. A przypominam, że Wealth Solution, jak wprowadzał Glenfarclasa czy Karuizawę, to prosił o noty właśnie Serge'a Valentin. A to jest naprawdę niezwykła postać. Whiskyfan.com, to jest jego blog. Postać jest niezwykle szanowana i on wczoraj przyszedł na nasze stoisko. Tak, ja bym prosił pana, żeby pan nie przychodził mi przed kamerą. Dobra, dziękuję. Przepraszam, no to warunki mamy polowe, wiadomo, w związku z tym różne rzeczy się dzieją. Słuchajcie, i Serge Valentin wczoraj był na naszym stoisku, próbował naszego 31-letniego Tormora, a bardzo mu się spodobał. Nie ukrywam, że serce mi na chwilę stanęło, jak on próbował, bo po minie ciężko było określić, czy jest fajnie, czy jest niefajnie. Natomiast finalnie stwierdził, że to jest bardzo interesująca whisky. Zostawił ją sobie, przelał ją sobie do małej buteleczki, opisał i powiedział, że usiądzie nad nią na spokojnie jeszcze raz, bo jest bardzo rozbudowana i bardzo ciekawa pozycja. Słuchajcie, dla mnie niezwykle ciekawy festiwal, dużo, bardzo fajny odbiór z waszej strony i to też słyszę od innych wystawców, naprawdę bardzo dużo pozytywnej energii płynie od was.
To buduje. Wierzcie mi, że to jest niezwykle ważne dla nas wszystkich, którzy tutaj się wystawiamy, ponieważ wierzcie mi, że naprawdę to nie jest tak, że my tylko to whisky sprzedajemy. My naprawdę żyjemy tym tematem. I jeżeli wy